Kanale MrEsxej w odcinku chciałem pokazać wam coś ciekawego. A ostatnio, niedawno w sumie pokazywałem wam, bardzo niedawno, dosyć tekstur paka, którego zrobiłem pod Netherite, który po prostu miałem taką inną koncepcję i go zmieniłem. I teraz chciałbym w ogóle, bo zauważyłem, że nie ma takich dokładnych, fajnych poradników na YouTubie. Ja nie mówię, że to poradnik będzie jakiś <laughs> fajny, czy coś, wiecie, tworzeniu tekstur packów, które fajnie by to wyjaśniły. I właśnie chciałem to wyjaśnić prosto i jak najlepiej te tekstur packi. I teraz tak, jak zrobić własnego tekstur packa? To jest rzecz bardzo prosta, choć jak ja to wypiszę tak prosto, że naprawdę, że nie wiem, może ktoś nagrywał, czy nie nagrywał, ale po prostu bez żadnego kombinowania, bardzo prosto. Zaczynamy sobie na przykład, tworzymy folder, gdzie będzie texture pack. O, ja sobie stworzę folder poradnik. I teraz tak, pierwsza rzecz, o którą musicie wiedzieć, tak jak się ten folder będzie nazywał, w taki sposób będzie w Minecrafcie nazywała się nazwa naszego texture packa. No i co dalej robimy? Żeby nasz texture pack działał, możemy lub nie musimy umieścić tu dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą jest, znaczy, jedną rzecz musimy, a drugiej nie musimy. To jest mój texture pack, który pokazywałem w tym odcinku. I teraz co my tu mamy? Mamy tu assety, czyli nasze rzeczy. I to jest pack meta. I ten plik nas najbardziej interesuje. I mógłbym go wydać w opisie, moglibyście to kopiować, ale ja go po prostu wytłumaczę, bo to nie ma nic skomplikowanego, naprawdę. Robimy sobie tak. Nowy folder, no może być taki tekstowy, po prostu go otwieramy i teraz tak. Zgodnie tu, co też zauważyłem, bo sobie czytałem, o, mamy tu na przykład Gamepedię Minecraftową. W prosty sposób możemy sobie tu przeczytać, o co chodzi, ale po prostu w prosty sposób to wyjaśnię. Kopiujemy sobie ten element, no i tu będziemy po prostu rzeczy zmieniać. Co my tu mamy? Mamy tu oczywiście jakieś tam dane, że to jest pack i tak dalej. Tu nas zbytnio nas nie interesuje. Tu mamy tak, pack format 6 i description. To są dwie rzeczy, które nas interesują. I po kolei. Pack format mówi nam o wersji, do jakiej Minecrafta jest. I teraz jak sobie wejdziemy tu z powrotem, tu nam pisze jedynka, że to jest wersja 1.6.1 do wersji 1.8.9 i tak dalej, i tak dalej. Nas interesuje, przynajmniej mnie, zależnie jaką wersję tworzycie texture pack, wersja od 1.6.2 do wersji 1.6.4. No i tu mamy za szóstka. No to tu jakąś tam liczbę mamy, to sobie wywalamy, wpisujemy szóstkę. I to jest description. I tutaj tych myślników nie można usuwać, bo one pokazują, informują po prostu, to jest cytat, no, cytują po prostu grze, co to jest napisane i co jest description. Description to jest opis, czyli to, co będzie się pod texture packiem, na przykład texture pack TXT poradnik.
I to tyle. I teraz nasz texture pack, jeśli tu jeszcze zrobimy folder z assetami. A nie, jeszcze musimy go zapisać. Zapisać jako. I teraz tak, jak go musimy zapisać? Musimy go zapisać, tu też nam pisze, to jest naprawdę nic takiego, pack MC meta. Po prostu go w ten sposób zapisujemy. Że tylko nie może być txt na końcu, tylko musi być .mcmeta. I wtedy akurat musi się tak nazywać, bo w momencie, kiedy się tak będzie nazywał, ten drugi możemy usunąć, gra będzie go właśnie widziała jako ten rodzaj pliku z tą końcówką. I to jest ważne. I teraz tak, moglibyśmy już przejść do assetów, ale tu jest jeszcze pack PNG. To nie jest wymagane, ale jak ktoś chce zrobić jakiegoś texture packa, to się przyda. Tu po prostu wklejamy sobie, wkleję sobie to, bo to nie ma zbyt większego kombinacji tu, żeby kombinować. Może każdy sobie dać cokolwiek. Nie będę tu kombinował, po prostu patrzę. Otwieram sobie to za pomocą, ja tu akurat korzystam z programu Paint.net i za pomocą właśnie jego sobie tu wam pokażę. Co to jest? To jest zdjęcie naszego texture packa, który się posiada. Ono może chyba być dowolnej rozdzielczości chyba, nie jestem pewien akurat tego, ale mogę tu wam coś zedytować, coś tam napisać, bla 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 i zobaczyć, czy to się będzie wyświetlać jako ikonka. Ale jakbyście to pominęli, to chyba się bodajże wyświetlał, czy coś takiego.
Będzie chyba tam.
Dobra, i jeśli tak, skoro mamy już to wszystko zrobione, te wszystkie pliki, to musimy mieć plik asset. Plik asset to jest plik z teksturami. Żeby je edytować, to musimy te assety skądś mieć. I tutaj musimy mieć taki program, który się nazywa WinRAR. Albo jakiś inny, nie wiem, jakie są. I tu mamy WinRARa. I do czego on nam służy? Przy instalacji musimy zaznaczyć pliki jar. Musiałbym to chyba zrobić najwyżej do tego poradnik, jakby ktoś sobie nie poradził, ale po prostu instaluję ten program. Podczas instalacji mamy takie pliki, jakie on obsługuje, tak? I musimy zaznaczyć w nim, że pliki jar też. I wszystko wtedy nam zadziała. Jar to są oczywiście z Java. I co to chodzi? Jak ktoś by myślał, to chodzi, że tu w asety. Nie, nie, nie. Wchodzimy w wersję Minecrafta. Wybieramy, z jakiej tam wersji nam interesuje, mamy zainstalowane. Jak żadnych tu wersji nie macie, to znaczy, że Minecrafta jeszcze w ogóle chyba nie graliście, bo po włączeniu Minecrafta dopiero się te foldery pojawią. Jak zagrasz na wersji 1.6, no to będzie tu wersja 1.6. 1.12, pojawi się 1.12. No. I teraz wchodzimy tu i tu jest plik jar. On normalnie będzie jakoś inaczej, ten plik z końcówką jar inaczej wyglądał, ale jak macie WinZipa, WinRara, ja cię kręcę, przepraszam, no, WinRara wchodzicie, ciach, on chwilę tutaj porobi i macie tu wszystkie dotyczące dane wersji. I macie plik asset, który sobie kopiujecie. No, to może chwilę potrwać, ale raczej długo nie potrwa, bo tu nie ma nic ciężkiego. No i co? Macie plik asset właśnie.
Skoro macie plik asset, to macie wszystkie tekstury. Wchodzicie, Minecraft, Textures, no i co możemy zrobić? Wszystkie tu rzeczy macie. Tu nie będę zbytnio się opisywał, tu jest dużo teksty, tu chyba są... O, chyba napisy końcowe nawet można dostosować. Ja się tym w ogóle nie bawiłem. Kiedy się może tym pobawię. Ale to, co was interesuje, to głównie textures. Wchodzicie tu. No i co? Macie tu wszystkie tekstury. Bloki, color map, tu nie, a to jest color map, a wiem, że do trawy to odpowiada właśnie za to, jak się kolor trawy zmienia. I macie na przykład itemki. Proszę bardzo. I żeby coś zaprezentować, że to fajnie działa. A, jeszcze jedną rzecz pojawię. Nie wszystkie rzeczy, bo wiadomo, żelazne nie. Ale na przykład tu macie coś takiego jak skórzane spodnie. One są, już wam pokażę, białe. Dlaczego? One są w Minecrafcie brązowe. Minecraft nakłada na to teksturę, kolor, więc dlatego są białe. Tak samo redstone, on też jest biały. Jeśli nałożycie coś ciemnego, to po prostu będzie ciemniejszy kolor na tym. Więc no po prostu musicie rysować białym. Jak jest czarny, to się nic nie zmieni. A ja tu mogę coś zmienić. Zaraz się w sumie muszę pomyśleć co. Jak na przykład macie tu łuki, to są takie rodzaje, bo to jest animacja. Najpierw taki, później taki, wiecie jak się ładuje łuk, więc można każdy element animacji zmienić. Ale zmienimy jedną teksturę, żeby pokazać wam po prostu, że to działa. I tak sobie myślę, że możemy... Nie będę teraz chyba nic chyba kombinował, tylko diamenta sobie zmienimy. Normalnie to staram, zrobimy odcinek, gdzie może przy przyspieszonym tempie rysuję jakiś ładny, lepszy tekstur pack, bo na tamtym tekstur packie będę jeszcze pracował. Ale żeby tu nie było, to mogę wam pokazać w taki prosty sposób, zmieniając go po prostu jego kolor, ale nie będę tego zbyt dokładnie robił. Ciach, ciach. Taki diament zróbmy. To bardziej rubin będzie. Ciekawostką jest to, przy okazji mogę powiedzieć, że znajdziemy tutaj w plikach rubin, którego w Minecrafcie nie ma. I to jest rzecz całkowicie normalna, tak, bo kiedyś miał być, nie jest i został w tych plikach. No i ci Mojang, nie wiem jak to się wymawia, to się ludzie o to dużo razy chyba kłócili, ale no, można... A, znaczy mówiłem, a tak, że można, że zostawili i to tam siedzi. Możecie zmienić tego coś wygląd, ale to nic nie da, bo i tak tego w Minecrafcie nie ma. No i zrobiliśmy coś takiego, mogę to zapisać. Tylko jak to zapisujecie, To tak, ja to tak zapisuję, to raczej mi zapisało poprawnie, tak, PNG. A jakbyście to się inaczej zapisało, to musicie pamiętać, że zawsze musi być końcówka PNG. To jest mnóstwo formatów. PNG, ja akurat robię to w Paintnecie, bo w zwykłym Paincie nie możecie tego robić, bo tam nie ma przeźroczystości. Wchodzimy sobie procent znowu, procent APD procent w Minecraft, wchodzimy sobie w resource packi i wrzucamy naszego tutaj do resource packów. Oczywiście jak ktoś naprawdę ten, to może zawsze wejść w paczki zasobów i tutaj otworzyć folder też w ten sposób. No i tak, mamy nasz poradnik, wszystko tu jest, TXT poradnik, nazywa się poradnik, jak ja na początku mówiłem, jest porysowane to, co wcześniej rysowałem, ciach, odpalamy, wchodzimy. I tak, oczywiście każdą rzecz musimy zmieniać, nie? To też jest chyba rzecz oczywista dosyć. Teraz tak, i proszę bardzo, nasz diament jest czerwony. Oczywiście to, że zmieniliśmy kolor diamentu, nie wpływa w żaden sposób na rzeczy diamentowe, trzeba je też ręcznie zmieniać. I mamy czerwony diament w prosty sposób, co jest dosyć ciekawe. <laughs> I chyba nawet bym może zrobił taki teksturpak, tak po prostu se dla treningu może polecam wam zrobić, podmieniając na przykład wszystkie rzeczy diamentowych teksturek na takie lub inny kolor. Nie jest to naprawdę rzecz trudna robić te teksturpaki. O, on teraz jest tam w tych plikach. Dobra. Procent appdata. Procent, dobra. Wchodzimy znowu w Minecraft. Resource packi. No i mamy nasz poradnik. I oczywiście tak, wszystkie rzeczy to macie. Textures. Oczywiście różnie macie, bo na przykład macie GUI, tu możecie edytować, tu jest, to nawet nie wiem, czego to może być ikonka, ale czegoś na pewno jest. Tu macie różne po prostu kontenery, o, tu widzicie, stółka to gafa, szlifierskie, gdzieś tu pewnie jest też crafting, tu jest inventory, tak, tu to się po prostu wszystko musicie zmieniać, tu macie, chociaż najbardziej podstawowe, no to jak chcecie sobie zrobić, to najlepiej bloki, bo to macie tu bloki. Jak tu macie takie coś, to jest animacja, nie? To jest przód, nie, to jest góra ogniska i ona po prostu, to się zmienia co jakiś czas, tak jak w Minecrafcie. Tak właśnie to działa wszystko. Jednostki, wiadomo, tu jeśli chodzi o zbroję, wygląd, bo też pewnie ktoś by chciał edytować, jakby diamenty edytował, to wchodzicie sobie, tu jest takie coś jak models jest i to jest armor, czyli zbroja i musicie sobie takie pliki edytować, bo tu Minecraft właśnie z takich teksturek pliki właśnie ściąga, buduje po prostu te modele. I teraz tak, otwórz za pomocą i miałem wam jeszcze wytłumaczyć jedną rzecz i już kończymy. Tu ta krateczka oznacza, że coś jest przeźroczyste. No, po prostu przeźroczyste, jak folia czy coś. Jak jest białe, to w Minecrafcie też będziecie mieć białe. Tyle chciałem wam powiedzieć jedynie, że musi być ta krateczka naznaczają przeźroczystość. A więc to, w tym odcinku było na tyle. Mam nadzieję, że komuś